W dzisiejszym wydaniu list z podziękowaniami dla wielkiego księcia Fryderyka. Wielki książę Fryderyk ogłosił termin wyborów parlamentarnych. Sytuacja w Senacie po ogłoszeniu terminu wyborów. Przemówienie konsula. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na Królicze Światowe Informacje. W niedzielę na antenie programu drugiego Telewizji Kniaziowskiej zostanie wyemitowany film Atak Rzężenia. Dobry wieczór Państwu. Film Atak Rzężenia będzie bardzo ciekawą produkcją filmową. Tak jak każda produkcja Fryszar Film Rudiota będzie spełniała i aspekty dramatyczne, i aspekty komediowe. Nie chcemy Państwu za dużo zdradzać, aby, że tak powiem, nie spoilerować tego wspaniałego filmu. Jego premiera już w niedzielę i jest to wspaniały pomysł, aby wraz z tym filmem spędzić parę minut swojego wieczoru, ponieważ trzeba jednak trzeba zauważyć, że program drugi ma mniej wyświetleń. Na pewno w dniu emisji tego filmu będzie przebijał Królicze Światowe Informacje, ponieważ już teraz zapewniamy Państwa, że będzie to wspaniała i ciekawa produkcja filmowa, która bardzo wkręci drogich telewidzów. Ostatnie wydanie z serii historii trzech najważniejszych ośrodków miejskich z schyłku dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku. Dzisiaj jego podsumowanie. W Krakowie istniały tylko dwie duże fabryki, które nie zatrudniały wielu robotników. Natomiast w mieście znajdował się bardzo ważny uniwersytet i wiele innych miejsc, które rozwijały polskość, polską kulturę i polską sztukę. Była to główna rola Krakowa z schyłku dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku. Kraków był na terenie zaboru austriackiego, gdzie autonomia dla Polaków była najlepsza. Łódź była to, było to miasto fabryczne, nie miało ono dużo wspólnego z polską kulturą, ponieważ było mieszanką etniczną wielu narodów. Było ono na terenie zaboru rosyjskiego. Warszawa była stolicą dla Polaków, mimo zaborów, a także w samym mieście znajdowało się ponad czterysta dwadzieścia fabryk. Przy okazji trzeba wspomnieć o wielu instytucjach kulturowych, dzięki którym Warszawę można nazwać najważniejszych z tych trzech miast, ponieważ łączyła ona i łódzką fabryczność, i krakowską kulturę. Wiele tysięcy mieszkańców wsi z różnych części kraju wspólnie wysłało list adresowany do wielkiego księcia Fryderyka. Piszą w nim między innymi: Że to, co uczynił, aby uratować demokrację na wsi, jest wielkim jego sukcesem i wielkim jego czynem dla całego ludu króliczego. Dziękują mu szczerze za to i proszą, aby dalej nad nimi panował, a także aby jego władza panowała wiecznie, a jego reformy stanowiły podstawę prawa i istnienia Wielkiego Księstwa Królików, ponieważ jego słowa tworzą dobroć, a także prawidłowo i dobrze reformują kraj, tak, że każdy mieszkaniec jest dumny ze swojej króliczej ojczyzny. Wielki Książę Fryderyk ogłosił dziś termin wyborów parlamentarnych, które według reguł kadencyjności mają się odbywać co trzy miesiące, więc ich termin wypada w tym miesiącu. Drodzy obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików. Tak jak zapowiadałem, ogłaszam wybory parlamentarne. Jest to kolejny dowód przeciw antykróliczej propagandzie stosowanej przez komunistyczny rząd Krakowa, Warszawy i baseniarystycznej Bydgoszczy i wszystkim innym cywilizacjom, które nie są cywilizacjami, a są przeciwne Wielkiemu Księstwu Królików, które jest najbardziej demokratycznym i najbardziej wolnym dla obywateli państwem na całym świecie. Ustalam termin wyborów parlamentarnych na dwudziestego drugiego listopada, tak aby każda demokratyczna partia mogła w spokoju przygotować się do wyborów i przeprowadzić odpowiednią kampanię wyborczą. Dziękuję także wszystkim obywatelom Wielkiego Księstwa, którzy zagłosowali w ostatnich wyborach lokalnych i który, którzy z pewnością zagłosują w kolejnych wyborach parlamentarnych. Jeszcze chciałem podziękować wszystkim za to, że oglądają Królicze Światowe Informacje, bo wiem, że moje przemówienie będzie tam wytransmitowane. Oddaję głos reporterowi Fryszar Film Rudiota, który powie o przedwyborczej sytuacji w Senacie Wielkiego Księstwa Królików.
Dziś rano już wszyscy senatorowie zdawali sobie sprawę, że wielki książę Fryderyk ogłosi ostateczny termin wyborów parlamentarnych, ponieważ był to jeden z ostatnich dni, gdy mógł to zrobić. Z tego powodu dziś rano odbyły się tylko w Senacie posiedzenia klubów parlamentarnych, ostatnie zamykające tą kadencję. Następnie po oficjalnym ogłoszeniu wyników wszyscy senatorzy rozjechali się do siedzib swojej partii, nawet w innych miastach, tak aby obradować nad strategią nad ka- przy kampanii wyborczej. Ponieważ wraz z ogłoszeniem przez wielkiego księcia Fryderyka terminu wyborów rozpoczyna się oficjalna kampania wyborcza dla każdej partii.
Na koniec dzisiejszego wydania przemówienie konsula. Dobry wieczór Państwu. Chciałem poinformować w imieniu marszałka Senatu Wielkiego Księstwa Królików, że wraz z ogłoszeniem przez Wielkiego Księcia Fryderyka wyborów, yy, terminu wyborów parlamentarnych kończy się ta kadencja pod względem obrad Senatu. Do dwudziestego drugiego listopada nie odbędą się żadne zwyczajne obrady Senatu, chyba że miałoby być to jakieś nadzwyczajne związane ze sytuacją polityczną na świecie lub w państwie. Chciałem także poinformować, że wybory parlamentarne są o wiele ważniejsze od tych lokalnych, ponieważ nie wchodzą w grę partie lokalne, które które przejmują tylko część mandatów, a także dzieje się bardzo ważna rzecz, czyli decyzje, jakie będą podejmowane przez jakąkolwiek partię na kolejne trzy miesiące. Dlatego, drodzy obywatelowie, pamiętajcie, aby głosować rozsądnie i poważnie, najlepiej na Unitat Uszacki. Dobry wieczór, zapraszam na program Wywiad F F R-u. Dzisiaj w naszym studiu gościem będzie publicysta z Kniaziowskiej Agencji Prasowej. Jakie jest wrażenie po ogłoszeniu terminu i czy ten termin jest odpowiedni dla wyborów parlamentarnych? W ocenie wielu osób, które dobrze znam, wybory nawet są za szybko, o, za, przepraszam, za późno o parę dni. W dalszym ciągu jest to bardzo ter-, do-, dobry termin wyborów, także że e, październik. Chciałem najbardziej zwrócić uwagę na to, że te wybory będą bardzo ważne, ponieważ w tych wyborach skrajnie zmieni się sytuacja polityczna przez to, że Unitat Uszacki i Unia Rolnicza, które obecnie mają bardzo dużo głosów w Senacie, są zupełnie skompromitowane i wygra albo Fryszek Krzyżowscy, albo P S W K.